W powiecie lubińskim funkcjonują trzy placówki opiekuńczo-wychowawcze: Bajka w Lubinie, Przystań w Składowicach i Przyszłość w Raszówce. W sumie przebywa w nich średnio 30 podopiecznych.
Ta sytuacja się zmienia, dlatego że to są placówki opiekuńczo-wychowawcze typu socjalizacyjnego, ale też i interwencyjnego, czyli w sytuacjach, normalnie w placówce przebywa 8 wychowanków pod opieką dyrektora placówki i osoby wspomagającej, pracownika takiego obsługowego, który wspomaga pracę dyrektora. I normalnie, zgodnie z przepisami, w takiej placówce może przebywać do 8 wychowanków. W sytuacjach kryzysowych, wtedy trzeba, kiedy trzeba zadziałać interwencyjnie, czyli zabrać z jakiejś sytuacji zagrożonej dziecko, wtedy może przebywać za zgodą wojewody do 10 wychowanków.
660 zł taka kwota dotychczas przypadała na jednego wychowanka placówki. Teraz będzie wyższa o 80 zł.
Rada Powiatu ma taką kompetencję, że w ramach posiadanych środków może zwiększyć tą kwotę. I patrząc na to, co się dzieje, prawda, jakie są koszty utrzymania w rodzinach, radni doszli do wniosku, czyli Rada doszła do wniosku na wniosek dyrektorów, że należy zwiększyć te kwoty. I właśnie uchwałą Rady Powiatu zwiększono kwotę ryczałtową do 740.
W skali roku dla powiatu lubińskiego kwota ta wyniesie 28 tysięcy złotych.
RTBS oferuje bezczynszowe mieszkania na sprzedaż w nowej kamienicy zlokalizowanej w centrum Lubina przy ulicy Bema. Najwyższy standard, stylowa architektura, windy, garaż podziemny, atrakcyjne ceny. Szczegóły oferty dostępne są na stronie www.rtbs-lubin.pl lub pod numerem telefonu 76 746 32 55. Sprawdź naszą ofertę.